Witajcie kolekcjonerzy, ja jestem crix i dzisiaj wreszcie ogłaszam konkurs z okazji piątych urodzin kanału. A dokładniej dwa konkursy, bo mamy łącznie sześć nagród. Tak więc planuję, żeby było sześciu zwycięzców. I tak, pierwszy konkurs będzie z nagrodami ufundowanymi przez nasze polskie y, wydawnictwo. Jest to wydawnictwo Techland. Tak więc mamy trzy takie fajne zestawy z gry Dying Light The Following. Proszę bardzo. Jest tak koszulka, są przypinki, trzy, smycz z gry i okulary przeciwsłoneczne również z logo gry. I tak, pierwsze, mm, pierwszy konkurs co będzie, żebyście mi napisali, jakim typem, rodzajem zombie byście byli podczas apokalipsy zombie. Możecie wymyślić co chcecie, byleby to było kreatywne i mi się spodobało. Tak więc wybiorę trzech zwycięzców, których odpowiedzi najbardziej mi się spodobają. Wysyłacie je na maila, którego podam pod filmem. Tam będą również pozostałe szczegóły. Żebym nie zapomniał, no to bardzo ważne jest, żebyście subskrybowali kanał i lajkowali fanpage na Facebooku, bo konkurs robię tylko i wyłącznie dla widzów kanału, tak więc jeśli przyszliście tutaj tylko po prostu dla konkursu, no to mm, nie będę po prostu was brał pod uwagę. Ja to potem będę weryfikował, czy ktoś prawda, subskrybuje kanał i tam lajkuje Facebooka, tak więc żebyście po prostu nie odpadli przez coś tak błahego. Dobra, tak więc pierwszy konkurs. Piszecie mi, jakim typem, jakim rodzajem zombie byście byli podczas apokalipsy. Możecie wymyślić, co chcecie. Byleby to było fajne. Do wygrania, tak jak mówię, trzy takie komplety. Myślę, że naprawdę warto. Od wydawnictwa Techland. I dobra. Drugi konkurs. Mamy nagrody od drugiego naszego polskiego dystrybutora i jest to firma Cenega. I mamy tak. Za trzecie miejsce, w tamtym konkursie nie było żadnych miejsc. Tutaj mamy trzy miejsca. Jest tak, za trzecie miejsce jest do wygrania konkurs, yy, batko, nagrody, tak, koszulka z Lego Avengers, ludek Lego również Avengers i przypinki z Fallouta cztery.
Za drugie miejsce mamy koszulkę, chyba z... Jest to Just Cause trzy. Jest krawat z Hitmana, tego najnowszego. I mapa Medici z Just Cause trzy. I za pierwsze miejsce z nowego X COMa jest koszulka i metalowy kubek. Mam nadzieję, że każdego te nagrody zadowolą. I tutaj, żeby wygrać, piszecie mi, w jakim uniwersum, jakiej gry chcielibyście żyć i dlaczego. Tak więc możecie załóżmy napisać, że chcielibyście żyć w podniebnej Kolumbii z BioShock Infinite, tylko żebyście mi właśnie napisali dlaczego, co was skłoniło do tego wyboru i tak dalej. Tak więc również wybiorę trzy najbardziej kreatywne takie mm, odpowiedzi, które mi się najbardziej spodobają. Tak jak mówię, również wysyłajcie to na maila, szczegóły w opisie i tak samo musicie tam subskrybować kanał i tak dalej. Dobra, żeby się nie rozgadywać więcej, jeszcze dodam tylko, że jeśli chcielibyście takie no urodzinowe Q and A, no to piszcie mi wasze pytania pod filmem, żeby tylko nie były to jakieś prywatne rzeczy, bo takich pytań zwykle unikam. A poza tym możecie mnie niemal o wszystko pytać, więc postaram się, jeśli się trochę tych pytań zbierze, no to co nieco po prostu nagrać. Dobra, tyle, nie rozgaduję się więcej, dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć. I oczywiście mało nie zapomniałem, konkurs trwa do końca lutego, tak więc pierwszego marca już nie można wysyłać, nie przyjmuję żadnych zgłoszeń. Żeby się nikt nie spóźnił, czasu myślę, że macie sporo. Tak więc nie zapomnijcie. I to chyba tyle. Jak zdążę, to potem w miarę szybko postaram się ogłosić wyniki. Dobra, tyle, dzięki i do zobaczenia, cześć.